Cześć, siemanko, tutaj Xalion i zapraszam na kolejny odcinek serii Test Drive Unlimited dwa. Pokażę wam pierwszą mapeczkę. E, otóż, tylko przełączę o tutaj. Odkryłem sobie w międzyczasie wszystkie możliwe właśnie e, salony samochodów na tej wyspie, na Ibizie. E, I w międzyczasie też dowiedziałem się, że są jednak motory. Są chyba trzy motory tutaj, w tym D L C dwa, e, które można dopiero kupić niestety na wyspie Oahu. Także dopiero jak przelecimy się na następną wyspę po osiągnięciu chyba dziesiątego poziomu, z tego co pamiętam. Dziesiąty poziom, e, to jest, e, to jest, to jest, to jest, to jest, mm, lot na Ibizę, e, nie, na Oahu. To wtedy, e, wtedy kupimy sobie na pewno jakiś motocykl. E, a tymczasem idziemy sobie zrobić licencję A siedem A sześć.
Cel podróży za dwa kilometry.
Tak jak to mówiłem w zeszłym odcinku. Tymczasem jeszcze sobie włączę stoperek. Ała, ała, ała.
Cel podróży za półtora kilometra.
Nie widzę trasy, patrzę na telefon, okej, już nie. Majki dzwoni.
Cześć, jestem Majki. Dostałem twój numer telefonu od Marco. Mam dla ciebie ofertę pracy. Podjedź do mojego studia, to wyjaśnię ci co i jak.
Nie dzięki, ty będziesz mi kazał robić fotki, to później.
Skręć w prawo.
Eee, jeszcze coś właśnie miałem powiedzieć, aha wiem, chciałem sobie, wiecie, kupić eee, golfa, golfa na eee, licencji chyba A siedem, tak?
Cel podróży za jeden kilometr.
A siedem, ale niestety, z tego co pamiętam, golfem źle mi szło w takim jednym wyścigu.
Cel podróży za pięćset metrów.
Co nie zmienia faktu, że kupię go, a później ewentualnie jak jednak nie, nie dam rady nim przejść tego wyścigu, to wtedy e, kupię sobie Alfa Romeo. Alfa Romeo, no nie pałam jakoś e, do Alfa Romeo miłością, ale no wtedy będę po prostu zmuszony. No patrzcie, nie mogę kuźwa wjechać, no. Dobra. Także zaczynamy sobie robić licencję A siedem, A sześć. Przejdźmy tylko sobie do gościa. Ok, licencja szosowa. Yy, ok, hamowanie i opanowanie. O, Alfa Romeo, gówno. Nienawidzę po prostu. Wszystko byle nie Alfa Romeo. Ale no cóż, jak nie, nie będę mógł przejść, no to niestety. Yy, albo spróbuję, nie wiem, stuningować pierwszego Golfa, a dopiero później kupię Alfa Romeo, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie.
Niby na przykład to się fajnie prowadzi, ale to, to właśnie nie jest jeszcze to, które yy, trzeba kupić. O, żeż mordę jeża. Ło, nawet nie wiedziałem, że nie można wyjechać.
Auć, trochę ci to nie wyszło, ale już widzę, w czym tkwił błąd.
No. A ym, najlepszym y, samochodem na A siedem jest Alfa Romeo y, Brera Italia. I, i bo mam sobie zrobiłem taką listę na karteczce, jakie samochody chcę, na jaką licencję. To nie są najlepsze samochody, przynajmniej na razie mam wypisane od A siedem do A cztery. Y, ale no, w większości to są najlepsze, na przykład, y, nie wiem, myślałem sobie tam którąś z Audi, ale wiem, że na, najlepszym na którąś tam licencję jest yy, Subaru Impreza, ale nie brałem, bo mi się nie podoba. I chyba sobie wziąłem zamiast tego Audi R S sześć Avant.
Brawo, jestem pod...
Ym, ale to, nim do tego dojdziemy, to jeszcze troszeczkę minie. Slalom. Co ja kurwa zrobiłem? Przecież nie, poczekaj, slalomy to by... To teraz dopiero będą. Teraz jest taki większy. O, się przestraszyłem, że znowu powtórzyłem, ale na szczęście nie. Ciśniemy, ciśniemy, zobaczmy jakie wnętrze. E, nawet ładne. No i nie wpada w poślizg tak jak tamten ten, e, co na początku nim jechaliśmy. Ła. Dobra, uda się, także jest dobrze. Okej. Ciśniemy dalej, następna próba. Tym razem nocna, próba w mieście. Zmieńcie już tam Alfa Romeo. Tę Alfa Romeo, tą Alfa Romeo, nie wiem, tego Alfa Romeo. No, w tym, w tym wypadku nie powiem, że ruski samochód, bo to jest włoski. Także nawet, nawet moje określenie by tutaj nie pasowało. Ale po, po prostu mi się nie podobają. No, ja widzę, że ładnie się pociśnie. Yy, uznałem, że zostawiam na tym sterowaniu na takim, jakim jestem, czyli tym naj, najłatwiejszym, bo w końcu ta seria ma i mnie, i wam sprawiać przyjemność. Jeżeli ja przełączę, powiedzmy, na wyższy poziom yy, sterowania, no to powiedzmy już mogę na niektórych zakrętach się chwiać i tym podobne. Te, za, te wyścigi będę po prostu powtarzać, te próby będę powtarzać. To byłoby chyba bez sensu, myślę, dlatego zostajemy na najłatwiejszym sterowaniu, żeby ta seria po prostu sobie leciała do przodu, sprawiała mnie i wam przyjemność. Że na taki pomysł właśnie wpadłem.
Wyścigi.
No. Ten Chevrolet już mi się podoba. Camaro.
Ciśniemy. Co prawda jest wolny. Yy, za dużego przyspieszenia to nie posiada. Ale jest fajny. O, tu jest, widzę, na karę. Och, na szczęście mi nie naliczyło. Dobra, już wychodzimy na plus, także jest dobrze. No już prawie sekunda. Lajcik. Wiem, że problem mam z którąś licencją, chyba z A pięć, A pięć, A cztery chyba taka jest. Ehm, to tam się jeździ Aston Martinem i, i on się tak dziwnie prowadzi. Ale dojdziemy do tego. No jeszcze powinno być... A, jest, jest licznik, czyli jeszcze cztery, dobra. Myślałem, że mam zgadywać, ale nie. Po lewej u góry jest licznik punkcików. Za wcześnie oni mi kazają w ogóle zwalniać. Ja sobie zwalniam tuż przed tym i jest gitara. No teraz przesadziłem, zdecydowanie, ale dobra. Jednak może będę zwalniał troszkę wcześniej. Okej, zaliczona kolejna próba. Bardzo dobrze. Następna próba. Co tym razem? Tym razem zawrotki.
Staraj się wchodzić w łuk z odpowiednim.
Dobra. No to ciśniemy zawrotki. Ciekawe ile ich będzie. Pewnie ze trzy. Yeah. I poszedł. I dusi jedynkę, i dusi jedynkę. Tam ktoś mi dopiero dzisiaj napisał w, chyba w pierwszym odcinku test drive'a, że czemu ja tak duszę te biegi. To nie ja, to samochód, ja jeżdżę na automacie. Znaczy nigdy w prawdziwym życiu bym nie pojechał na automacie, bo nie lubię automatów, ja lubię czuć po prostu kontrolę nad samochodem. Automaty mi wiszą. E, ale no kurde, w grach to wolę sobie pojeździć no, na automacie. Ale tak to manual forever. O, spieprzyłem. Ciekawe, czy wyrobię. Tu będzie następny i ciekawe, gdzie meta. Fuck! Debile. Nie muszę powtarzać, no nie. A tak już byłem blisko, no.
Dobra. Tak wchodzić bardziej ciasno muszę w te zakręty, widzę. Tutaj po zewnętrznej, tam spróbować wejść wewnętrzną. Czyli w zasadzie to jak mi każe strzałka. Tylko według strzałki wciąż jadę za wolno. Znaczy za szybko. Okej. Ważne, żeby nie zawalić w pieprzone słupki, ani w um, te tutaj, te po prawej. Ograniczniki, dobra, nazwijmy to ogranicznikami. A może by tak na ręcznym spróbować? Nie, może jednak nie. W ogóle tutaj nie wiem, czemu ręczny na spacji nie działa. Pewnie jest gdzieś na innym przycisku. Wow, wcisnąłem wciąż strzałkę do góry. Do góry. Jak wyprzedać? No, uczcie mistrza, no. Nie ucz ojca dzieci robić, tak? Ale no bez jaj, takie próby są denne, straszliwe. Tak, ciekawe skąd on ma taką nagle prędkość w tym gównie małym. Ta, jak wyprzedać i wyjechał na ten. Ojej, oj. Tutaj, żeby go przed zakrętem dogonić, dobrze by było. Bardzo dobrze. O fuck. No. On się we mnie wjebał, nie ja w nie, niego. To jest tak samo jak w gridzie. Yy, w próbach wyprzedzania. No to, to też jest, to jest najgorszy tryb, jaki jest w gridzie po prostu. Wyprzedzanie. Gość się w ciebie wrąbie i już masz po kombosie. Bo jedzie sobie po własnym torze, jeleń. No, tutaj już mi lepiej poszło. Teraz tego pocisnąć i żeby tylko tam nie zwolnić za bardzo, żeby on się we mnie nie wbił. Dobra, chyba się udało, żeby mnie tylko nie dogonił. Dobra, jest gitara. Teraz jeszcze tego trzeciego pocisnąć. I spoko. Ło, jasny gwint. Ciekawe, czy bym któregoś nie wyprzedził, to czy dałoby radę przejść tą próbę. I chyba zaraz to sprawdzę, bo nie wiem, czy go zdążę. Nie, zdążę, zdążę, zdążę. Więc jednak tego nie sprawdzę. Okej. Następna próba. Wyzwanie mieszane. Mokro wszędzie.
A, i ślizgamy się, oczywiście. Oj, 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 chciałem tak ładnie ściąć. Ale nie wyszło. Ciekawe, czy zdążę jeszcze dzisiaj zrobić mistrzostwa wysokiego szczebla C cztery. Zobaczymy. Dobrze, bardzo dobrze. Widzę, że na kary nie ma, także nawet mógłbym ściąć. Ale po co? Jest dobrze przecież. O! Tego się nie spodziewałem, że to będzie takie ostre. Myślałem, że bardziej będzie takie płynne. Także jednak przydają się czasami yy, wskazówki instruktora, znaczy pilota. Yy, na przykład z takiej gry, pamiętam, grałem sobie Colin McRae mm, dwójeczka. Dwójeczka. Wtedy grałem na yy, PlayStation jedynce. No to wow. To była gra. Dostępne nowe zawody A sześć i A siedem.
Super.
A, bo tu już skończyłem, zajebiście.
Moje gratulacje. Całkiem nieźle sobie radzisz i masz już licencję. Teraz musisz wygrać tylko któreś z nowych zawodów. Powodzenia.
No, co ty nie powiesz?
Bez ciebie bym sobie nie poradził. Dzięki, Marko.
Bingo. Okej, dziękuję bardzo za informację. Dobra, no to lecimy. Lecimy gdzieś, jest czternasta minuta prawie. Um, także jeszcze, jeszcze może spróbujmy sobie zrobić kilka wyścigów w mistrzostwach C cztery wysokiego szczebla. Ewentualnie ile my mamy kasy? siedemdziesiąt cztery kafle. No to nie, nie wystarczy nam nawet na golfa. Chociaż może wystarczy? Samochody włoskie, yy, światowa, klasyczne, amerykańskie. Gdzie jest golf? Brytyjskie, północ nie, włoskie nie. Bry... Kurde. Amerykańskie, klasyczne, południe Ferrari, europejskie. O, to będzie tutaj pewnie. O kurde, to nie tu. Hmm. No to... O, europejskie klasyczne. Klasyczne. Porąbało mnie chyba. To może być też tutaj. Nie, tutaj byłem przed chwilą. O! Jest, Volkswagen Golf G T I. Ciekawe za ile. No i taki plus, że sobie odkryłem już wszystkie salony, no to teraz mogę mieć gdzieś to, prawda? dwadzieścia pięć k... O kurde, patrzcie. Zajebiście. Kupujemy. E, kupimy sobie... E, Siedemnastki. E, siedemnastki powiedziałem. Kolor. A taki mi się podoba. I wnętrze. Wnętrze czarne, czarne sobie weźmiemy. No i takim sposobem kupiłem kupiłem sobie golfika, którego naprawdę chciałem mieć w realnym świecie.
Oto kluczyki do twojego nowego auta.
Naprawdę takiego bym chciał mieć. Po prostu on mi się bardzo, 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 bardzo podoba. Nawet mówię w to w Q and A, które najprawdopodobniej jutro się pojawi. Eee, dobra, wygraj mistrzostwa A siedem. Zajebisty jest.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Ach, aż się przyjadę z kamerki wewnętrznej. Dobra, no to teraz y, może mamy gdzieś jakąś trasę bliżej. Y, gdzie są te mistrzostwa? Tutaj. No, zajebiście. Mistrzostwa C cztery sobie kiedyś też na pewno przejdziemy. Y, o, nawet tutaj jest więcej kasiory. Zajebiście. O, kurczę, nie mam tam... Nie no, muszę mieć blisko. A, nie mam, to jest na uboczu. No to troszeczkę zboczymy. Y, najbliżej będzie tutaj, bo tam nie będzie zjazdu. Także weźmiemy na przykład tu. Okej. No i pociśniemy sobie mistrzostwa jeszcze dzisiaj A siedem. Mam nadzieję, że to nie te, w których nie mogłem przejść tego wyścigu. Nie, tamte chyba były wysokiego szczebla, także i tak jest gitara. Wow, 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 a czołówa.
Cel podróży za jeden kilometr.
Tutaj może, wiecie co, zetniemy sobie. A co by sobie nie ściąć? Todd Bishop.
Twój garaż jest już nieźle zagracony tymi wszystkimi zebranymi samochodami. Pogadaj z tutejszym agentem nieruchomości i sprawdź, czy nie da się znaleźć czegoś większego.
Jestem ciekawy, co to był za dźwięk.
Cel podróży za pięćset metrów.
Dobra, akurat domkiem się zajmiemy kiedy indziej. Nowym. Jestem ciekawy, co to był za dźwięk i czy go słyszeliście. Kurde, nie mam pojęcia. Okej.
Nie mamy całego dnia!
No to zaczynamy.
Tess, jesteś gotowa?
Jak zawsze.
Doskonale!
Witajcie! To dziś Słoneczna Korona wkracza w decydujące stadium. Przed nami pierwsze mistrzostwa szosowe. Zapomnijcie o klasycznych autach i wyścigach w terenie. Teraz najważniejsze będą wysokie osiągi i szybkie samochody. I nie chcę nikogo dołować, ale to moja konkurencja.
To jasne.
Będziecie podziwiać mój tylny zderzak.
Ta, bo bufory masz kijowe. Ym, no, więc dobra. Zaczynamy sobie może od y, próby czasowej. Zobaczymy, jak sobie poradzimy w próbie czasowej. Start.
Na żywo z linii startu nowej odsłony Słonecznej Korony.
Ale on jest piękny. Boże!
Kto dziś wygra? Obstawiajcie!
Dopóki nie jeździłem y, na kursie prawej jazdy i nie zdawałem y, Toyotą Yaris, tą nową, to najbardziej lubiłem sedany. Ale później jakoś tak się przyzwyczaiłem właśnie do tej Yariski, aż mi się za nią tęskno robi, e, zawsze jak o niej mówię, że polubiłem właśnie coupé, tak? To są samochody coupé, tak? Chyba mi się wydaje, że to są właśnie coupé. Z tego, chyba że się mylę. Nie, nie wiem, nie, to są raczej coupé, rodzaj coupé. O, ale mi coś źle idzie, bo się zagadałem. No, jeszcze tą sekundę to się powinno odrobić. I tak się jakoś do nich przyzwyczaiłem, że na przykład taki Golfik też mi się bardzo podoba, czy nawet ta Yariska nowa. One są po prostu świetne. Miejmy nadzieję, że nadrobię tą sekundę. Nadrobię. No, może jednak nie. Ale dobra, pociśniemy tutaj po prostej. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No, rekord na pewno jest ustalony przez właśnie tą ym, As, nie Astona Martina, tylko Alfa Romeo Brere Italia, bo bracia Win coś tam o nim właśnie mają. Kurde, nie wyrobię. Tą właśnie Brerę, z tego co pamiętam. Nie, nie wyrobię. Trzeba powtórzyć. Zrobiłem na początku i to ma efekt na cały, cały wyścig. Próbę czasową. Okej, no to jedziemy. Tutaj mam nadzieję, że już nie skopę. Fuck. No dobra. Powiedzmy, czyli ja bym teraz nie wyrobił. Kurwa. Lipa. No, już zaczyna mi nie iść, no. Mogłem chyba zrobić sobie pierwsze C cztery i mieć większą kasę w portfelu. Przynajmniej to tak nie dusi tej jedynki. Tylko jakoś zmienia te biegi normalnie.
Tutaj może jakoś tak zwolnimy, czy coś. O. Mniej więcej tak. Tutaj też może zwolnimy przed zakrętem. I jest na plusie, zajebiście. W zasadzie to na minusie pokazuje, ale wiadomo, mamy tak jakby przewagę nad gościem, prawda? Który był pierwszy. Teraz tylko tutaj nic nie zrąbać. O, fuck. Za szybko ten, ta kostka się skończyła. Żeby tylko na kara nie doszła do sekundy i będzie spoko. O, możecie właśnie słyszeć motocykl w tle. Ewentualnie słyszeliście go już. Dobra. Moja przewaga się zwiększa, także jest spoko. Golfik dobry jest. Ale znając życie tak czy tak będę musiał dokupić tę tą brerę. Ile jeszcze tych punktów? Matko, jeszcze pięć. Czyli jeszcze jest dużo e, kilometrów nawet chyba mo- z możliwością zrąbania. Tym bardziej na takich górkach, gdzie nie widać, co czai się za górką. Ej, no nie no, tak to aż może zwalniać nie będę, co? Chociaż oni pewnie tak też zwalniali, bo oni też właśnie jeżdżą jak babcie, nie? Ło, szalony. Ach, te obroty się zwiększyły. No, udało się w końcu. Pierwsze miejsce. Ile mieliśmy? O, trzy sekundy prawie. Także gitara jest. Dalej. No to pociśniemy sobie teraz może yy, tor. Minimalna prędkość sto dziesięć. Start. Zobaczymy mapkę od razu. Wysuńmy sobie klawiaturę, o.
Dzisiaj nie ma miejsca na myślenie. Wystarczy wcisnąć gaz do dechy. Cel jest jeden. Jechać jak najszybciej.
No.
Proste, czyż nie?
Dokładnie.
Mapka, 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 mapka. Chociaż nie, tutaj się zaczyna y, droga szybkiego ruchu, także akurat jest spoko. Mamy już sto dziesięć. Także nawet nie patrzę na ten, na mapę, bo wiem, że spokojnie mi tej, tej drogi wystarczy. Tylko kurczę, muszę tak przez minutę jechać. A tutaj pewnie znając życie jest ustawione na wysoki ruch. Zaraz coś, coś przygrzmocę. To jest więcej niż pewne. O! Obiłem się. Ale dobrze, że mało. I nic mi nie spowolniło tak za bardzo. O, ale fajnie wygląda. O! Zajebiście. Jeździłbym. Kurde, to ta droga się zaraz kończy, szybciej. O, przeleciałem. Czysta zajebistość. O, o, fuck. Dobra, jedziemy dalej. Nie, powinniśmy ich pocisnąć. Przynajmniej tak myślę. O, fuck. Ładnie mnie wybija. Teraz tylko się módlmy, żeby wyrobiło, bo jakoś mi się nie widzi tego powtarzać. No, co za gówno. Dobra, nie powtarzamy. I tak to wygram. Ona też ma golfa, o proszę. O, a tak, a Stewart Wintory ma właśnie Alfa Romeo Brera Italia Independent. No, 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 to, to, to właśnie o tego, o ten samochód mi chodzi. Yy, dobra, myślę, że jednak tych mistrzostw nie wyrobimy w tym odcinku, także te mistrzostwa skończymy w następnym. W następnym także pewnie zrobimy C cztery e, wysokiego szczebla i, i będzie, będzie już po dwóch mistrzostwach. Także e, dzięki za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!